Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj chlebaczek z firmy Brabantia. Jest to stal polerowana, czyli inaczej chrom. Jest to chlebak o kodzie trzydzieści jeden dwadzieścia sześć zero jeden. Po tym kodzie można znaleźć go u nas na stronie. Już pokazujemy, jak on wygląda. No tak jest, zapakowany taśmą, więc e, chwileczkę to potrwa. Pójdę tylko po nożyk. Nożyk już mam, więc zaraz go otworzymy i pokażemy. Dosyć nietypowe zamknięcie, ale też tak przysyłają te chlebaki raz w takim pudełku, raz w otwieranym od góry. Widać, chlebaczek jest tutaj zapakowany dosyć sztywnie, więc nie powinno mu się nic stać podczas transportu. Ja go wyjmę i pudełko odłożę. Oczywiście wyjmę go też z folii. I tak jak widać, jest to stal chromowana. To jest oczywiście z tworzywa sztucznego. Cała reszta jest stal nierdzewna. I tak jak widać, tutaj są trzy magnesiki, które trzymają się tej krawędzi, przez co klapa się trzyma, nie otwiera. Tylko tak jak w standardowych chlebakach ona opada, nie jest to chlebak z cichym zamknięciem. Spód jest perforowany, co umożliwia przepływ powietrza między pieczywem a chlebakiem. Tu mamy uloteczkę na temat, żeby zarejestrować się na stronie Brabantii. Cóż tu jeszcze mogę pokazać? No tak jest oczywiście z boku ten chlebaczek. Tu jest drugi bok. Tu mamy spód. Tu są oczywiście zawiasy standardowe, znane z chlebaków Brabantii. I tak to mniej więcej działa. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do następnej wideorecenzji lub wideopokazu dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l.